Witam wszystkich, mam na imię Jonasz, y, jestem entuzjastą giełdowym. E, To już chyba piąty dzień naszego challenge'u. Mm, Sprawdźmy sobie stan. Widzimy, dzisiaj mamy lekką, e, lekki spadek względem wczoraj. Mm, To głównie spowodowane e, wczorajszym na ostatnią chwilę zjazdem naszej głównej pozycji G M E. No ale na szczęście jesteśmy zhedżowani, więc y, ten spadek nie jest aż tak duży. Przejdźmy sobie do pozycji. Tak, y, no i jak tu zachowują się nasze pozycje? E, ogólnie ten Intuitive Machines y, s- przeszedł na plus spod wody. Ja mówiłem, że jak tam będzie dalej leciał, to go skoryguję, ale widziałem, że mm, zaczął odbijać w górę, więc zostawiłem. No i widać, to była dobra decyzja. Recursion Pharmaceuticals tak samo, już jesteśmy dziesięć dolarów na plusie prawie. Mm, Te opcje wygasają w przyszłym tygodniu, w piątek. No i nasze główne pozycje G M E. E, Tutaj widzimy te calle e, sprzedane na krótko, są dużo na plusie, no właśnie ze względu na to, że mm, praktycznie w ostatniej e, dziesięciu minutach chyba wczoraj na rynku G M E zaczęło le-, lecieć na łeb na szyję, więc te nasze akcje sporo spadły, no ale te calle przejęły trochę uderzenie i nie jest tak źle. E, tak, dziś to był krótki tydzień, e, na giełdzie, bo Ameryka jutro, dzisiaj jest zamknięta, więc to już jest praktycznie zakończenie tygodnia. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że, e, te kontrakty, które były właśnie na wczoraj, wygasły, e, bezwartościowe, czyli zgarnęliśmy całe premium. Tam chyba sześćdziesiąt sześć dolarów, e, za te puty. O, dzisiaj taki krótki odcinek, bo jeszcze jestem ciągle w delegacji, ale już w przyszłym tygodniu wrócimy do normalnych nagrywek, y, z biura, więc, y, będziemy, wejdziemy w temat opcji giełdowych, jak są wyceniane i, y, dlaczego warto się tematem zainteresować. A na dzisiaj, y, to wszystko. Dziękuję.